Pierścień ćwiczenie zamknięty.
Witajcie moi drodzy. Dzisiaj dzień się zaczął bardzo intensywnie, bo najpierw poćwiczyłam, później poszłam do sklepu. Pomimo że jest bardzo brzydka pogoda, jest praktycznie ciemno na dworzu, to, to ja mam bardzo dobry humor, mam dobry nastrój, dużo energii. Myślę, że to zasługa właśnie tych ćwiczeń. Teraz za chwilę biorę się za śniadanie, bo już jestem bardzo głodna, ale chciałam Wam pokazać mój dresik, który się dzisiaj ubrałam. To jest dres z More and Moi. Ja już go kupiłam jakiś czas temu, ale teraz trwa, trwają na stronie More and Moi wyprzedaże i co prawda tego koloru nie widziałam, ale były różne inne, były czarne, beżowe, e, chyba też granat. Więc y, możecie sobie kupić, bo naprawdę fajne są dresiki, mają e, bardzo dobry skład. E, z tym, że uczulam Was, bo te spodnie ja mam w rozmiarze czterdzieści, a mam metr sześćdziesiąt cztery wzrostu i wydają mi się jeszcze takie, wiecie, no może nie za małe, ale takie, takie na styk. Wolałabym coś większego, także e, rozmiarówka jest zaniżona, więc sobie sprawdźcie i, i uczulam Was na to. Natomiast bluzę mam w rozmiarze albo S, albo M, więc co do bluz to można sobie brać takie, jakie się nosi, natomiast spodnie proponuję wziąć trochę większe. Są też przeceny na sukienki, więc ja się mocno czaję, żeby sobie coś zamówić i może zrobimy jakiś mierzymy. Także tyle. A, odebrałam jeszcze z paczkomatu paczkę, to zaraz sobie otworzymy. Jeszcze dzwonił kurier, że niedługo będzie z kolejną przesyłką, także co najmniej dwie paczki dzisiaj będę mogła Wam pokazać. Także fajnie, bo to są zakupy kosmetyczne, na które no już powiem szczerze, czekam z niecierpliwością i chcę te paczki otworzyć, żeby zacząć je testować i używać. Pokażę Wam dwie paczki, które do mnie przyszły. A przy okazji testuję nową lampę, ponieważ dzisiaj jest bardzo pochmurny, taki ciemny, nieprzyjemny dzień, jest mgła. Oprócz tego już jest y, mocno po południu, więc y, tak czy inaczej już się robi ciemno. Ale mam nadzieję, że z tą lampą y, dobrze mnie widać i, i że jest po prostu dobrze, tak? Bo że lepiej niż by było bez lampy, to wiem, bo, bo widziałam, porównywałam, natomiast że po prostu jest dobrze. Ale przechodząc do zamówień, oba są, obie paczki to są kosmetyki, z tym, że z dwóch biegunów, a dlaczego to zaraz zobaczycie. I zacznę może od tej paczki z RevitaLash. Jak wiecie, ja jakiś czas temu Zakupiłam sobie nową odżywkę, bo chciałam przetestować coś nowego po wielomiesięcznym, a nawet wieloletnim używaniu odżywki REVITALASH, która mi się super sprawdzała. No i niestety ta nowa odżywka, co do której naprawdę miałam bardzo duże nadzieje, że ona zadziała, no u mnie niestety nie sprawdziła się. W pewnym momencie miałam wrażenie, że jest fajna, bo bardzo ładnie mi rzęsy odrosły po, po przedłużaniu, po wakacyjnym przedłużaniu, natomiast w pewnym momencie te rzęsy się zatrzymały i, i już nie działo się nic więcej. Odrosły, zatrzymały się i tyle. Więc niestety z bólem serca postanowiłam wrócić do mojego sprawdzonego produktu, do mojej odżywki REVITALASH, a to dlatego, dlatego z bólem, ponieważ jest to bardzo, bardzo drogi produkt. Ale udało mi się kupić go w wersji limitowanej w takim zestawie. I e, oprócz tego, że jest trzy i pół mililitra tej odżywki, to w cenie odżywki dostajemy jeszcze w tym zestawie dwa produkty dodatkowe, których ja jeszcze nie testowałam, nie wiem jak się sprawdzą, zobaczymy. I to jest tak, po kolei. Odżywka trzy i pół mililitra, taka z takim klasycznym pędzelkiem. O, nie wiem czy to widzicie, e, którą rozprowadza się na górnej i dolnej linii rzęs codziennie. I u mnie naprawdę już po takich trzech tygodniach ja widzę e, efekty. I to jest jedyna do tej pory, a naprawdę uwierzcie mi, e, testowałam bardzo dużo tego typu odżywek, tańszych, droższych. To jest jedyna, która na mnie działa. To jest chyba ta, ta oryginalna, ta pierwsza, która w ogóle wyszła na rynek. Do tego jest maskara z dwustronna. Z każdej strony mamy po pięć i pół mililitra produktu i ona, o dobrze, akurat mi się otworzyła dobra strona, bo ona po jednej stronie, widzicie, jest taka niebieska i ta niebieska baza, ona ma stanowić właśnie taką bazę ładnie rozczesującą pod, pod tą, pod właściwą maskarę i ma ładnie jeszcze wydobywać ten czarny kolor. I z drugiej strony jest czarna. Tu jest chyba taka klasyczna, to chyba nie jest silikonowa szczoteczka, taka klasyczna i właśnie ma ładnie rozczesywać, pogrubiać, wydłużać rzęsy. Zobaczymy, nic nie mówię, za jakiś czas Wam dam znać. Na razie tak fajnie, fajnie się to trzyma w, w dłoni, bo to jest takie, no takie, takie, takie fajne matowe opakowanie, takie przyjemne. I kolejny produkt to jest coś do brwi i tutaj mamy Chyba ciemniejszy i bro-, bar-, ciemniejszy i jaśniejszy brązowy taki tusz do brwi, też do przeczesywania. Nie wiem, czy tutaj też jest jakaś odżywka w tym, nie, nie mam pojęcia, bo nie pamiętam. W każdym razie uważam, że opłaca się, skoro i tak już wydajemy na tą odżywkę, to fajnie zakupić jeszcze takie dodatkowe dwa produkty w zestawie. I ja mam na stronie RevitaLash taki stały kod, to jest V I P dwadzieścia, więc jakbyście chciały skorzystać, to sobie skorzystajcie, no bo przy takiej kwocie to jest naprawdę duży, duży rabat. Kolej, kolejna paczka to są kosmetyki, tak jak mówiłam, kompletnie z drugiego bieguna, dlatego że w moim odczuciu są to dosyć tanie kosmetyki, co nie znaczy, że są złe. I pierwszy produkt, który Wam pokażę, dla którego właśnie zrobiłam sobie to zamówienie, to jest maseczka morska z perłami na bazie spiruliny. Jak wiecie, to ja tę maseczkę używam już od wielu, wielu lat, bo pokazywałam Wam już ją także w takim filmiku z maseczkami, które używam, moje top sześć maseczek już jakiś czas temu. W każdym razie ona przychodzi w takim, nie wiem, pewnie nie zobaczycie, ale w takim zestawie tu jest kilka buteleczek do, do połączenia ze sobą składników. Tu jest właśnie ta spirulina, tu są jeszcze jakieś tam inne, in, inne rzeczy, to się wszystko miesza. I później tą maseczkę nakładamy na, na twarz, z tym, że zanim ją nałożymy, to jest proszek, to mieszamy ją z żelem hialuronowym. Zaraz Wam tutaj pokażę, bo też zamówiłam sobie właśnie z, biole, z Biochemii Urody. Z żelem hialuronowym ja dodaję troszeczkę jogurtu naturalnego, jakiś olej i bardzo, bardzo fajnie mi się taka maseczka sprawdza. I tu właśnie jeszcze pokażę Wam, to jest olejek mi wyskoczył, właśnie żel hialuronowy, który zamówiłam. O, tym razem jest to żel hialuronowy z peptydami. On też przychodzi w takim zestawie do, do samodzielnego połączenia składników. Zresztą nie wiem, czy znacie w ogóle stronę Biochemii Urody, ale to jest właśnie taka strona internetowa, ona już istnieje od wielu, wielu lat, gdzie można kupić kosmetyki złożone właśnie z takich, z takich, nie kosmetyki złożone, kosmetyki w takich zestawach do samodzielnego złożenia, jak gdyby do, do samodzielnego połączenia. Niektóre oczywiście też kosmetyki y, przychodzą już w takich gotowych wersjach do użycia. W każdym bądź razie to jest takie, taka zabawa trochę małego chemika i fajne, proste składy, y, niedrogie ceny. Ta maseczka kosztowała, zaraz Wam powiem, szesnaście dziewięćdziesiąt, a ten żel hialuronowy z peptydami to był chyba najdroższy kosmetyk z tego zamówienia. Tak, czterdzieści, czterdzieści dziewięćdziesiąt. To był najdroższy kosmetyk. Tam jest kilka żeli z różnymi składnikami. Ja akurat sobie zamówiłam z peptydami, gdyż one bardzo fajnie działają na skórę dojrzałą, działają przeciwzmarszczkowo, więc myślę, że będzie ok. Troszeczkę żałuję, że zamówiłam tylko jedną tą maseczkę, chociaż ona mi na pewno na długo starczy, bo podejrzewam, że starczy mi co najmniej na pół roku. No ale nic. Kolejną rzeczą, którą tutaj zamówiłam, to jest taki też zestaw. To jest olejek myjący pomarańczowy, wersja X X L, czyli domyślam się, że są też wersje mniejsze. A, tu jest jeszcze, tu wypadł, nie wiem, ta butelka jest, ta torebka była dziurawa, emulgator i to się łączy, miesza i można zmywać tym makijaż i emulgator świadczy o tym, że będzie to taki olejek hydrofilowy, czyli będzie się zmywał z wodą. Zaraz zobaczymy, czy ten zapach jest ładny. Tak, bardzo ładny taki pomarańczowy zapach, także, także super. I ten olejek kosztował, zaraz zobaczymy, olejek myjący dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt. No to uważam, że jak na taką pojemność, to fajna cena, ale były też mniejsze pojemności. To sobie możecie zobaczyć. Kolejny produkt to jest hydrolat. Ja kupowałam kiedyś hydrolat z róży dalmacyjskiej i byłam bardzo, bardzo zadowolona, bo pięknie pachniał różą. A to jest jakaś nowość na stronie. Hydrolat z białej róży Eko. Zobaczymy, jak to pachnie. Hmm, ale pięknie. Cudowny jest ten zapach. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że się sprawdzi, bo ja w ogóle generalnie kosmetyki z różą lubię. Nie lubię tylko toników takich do właśnie, wiecie, rozprowadzania sobie na waciku czy na dłoni. Wacików to w ogóle nie używam, więc przeleję sobie to do jakiejś buteleczki z atomizerem, ale mam sporo takich butelek i myślę, że będę zadowolona. I, a, i jeszcze Wam nie powiedziałam, ile ten hydrolat. On kosztował dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Ale myślę, bo to też jest duża pojemność, że on na, na długo starczy. I zamówiłam sobie dwa pudry. I wiecie, że ja stosuję mąkę ziemniaczaną do matowienia twarzy i ona mi się super sprawdza w tej strefie T, ale wiecie, od czasu do czasu lubię zmiany, lubię przetestować coś nowego, więc stwierdziłam, że zakupię sobie pudry, tym bardziej, że te pudry były niedrogie. I tutaj mam puder bambusowy, który kosztował czternaście dziewięćdziesiąt pięć, więc naprawdę całkiem niedrogo. On na stronie ma bardzo dobre opinie, podobno ładnie matuje twarz. Tu jest sto procent zmielonego bambusa, nie ma żadnych dodatków, więc jest to produkt naturalny. Ma fajne opakowanie, bo tutaj do tego denka wsypujemy puder. On tutaj jest, widzicie, w takim woreczku. A tutaj mamy, tego nie widać, ale tutaj jest sitko, więc później się to przykryje sitkiem i tu jest nakrętka i będzie można sobie prze, przesypywać ten puder tutaj do tej nakrętki i maczać pędzel i matowić twarz. Także no zobaczymy, zobaczymy jak to, jak się sprawdzi. Ja go sobie kupiłam, a mówiłam chyba czternaście dziewięćdziesiąt pięć, ja go sobie kupiłam, żeby tutaj matowić strefę T, a do pozostałych części twarzy kupiłam kolejny puder, to jest puder jedwabny. On jest, widzicie, w mniejszym opakowaniu. O, i on tutaj nie ma niestety żadnego sitka, więc trzeba będzie go tak o sobie przesypać i tutaj e, maczać pędzel. On jest w takim kolorze lekko beżowym, kremowym. E, Podobno można też go łączyć z tym bambusowym, żeby ten bambusowy nie był takim płaskim matem, w jakichś tam proporcjach, nie wiem, pół na pół czy, czy coś takiego. Można też stosować oczywiście te pudry samodzielnie. No zobaczę, będę sobie próbować i tak, i tak, zobaczymy, co, co mi z tego wyjdzie. Ten puder jedwabny był troszeczkę droższy, bo on kosztował dwadzieścia dwa osiemdziesiąt i były na stronie jeszcze inne pudry. Był taki puder perłowy, który miał podobne właściwości jak ten jedwabny, więc stwierdziłam, że już nie będę powielać. Bardzo mnie też zainteresował puder ze złotem, ale on miał w sobie jakieś tam małe dodatki do mieszki silikonu i to samo było z pudrem z diamentem. Puder diamentowy czy z diamentem i też miał jakieś tam dodatki silikonu, więc stwierdziłam, że może niekoniecznie silikon nie. Także no tak, za to całe zamówienie, słuchajcie, za te kilka kosmetyków zapłaciłam sto sześćdziesiąt dwa złote, więc uważam, że jak na taką ilość produktów to nie jest jakaś taka bardzo wygórowana cena. Także same widzicie, dwa bieguny, odżywka bardzo, bardzo droga i zamówienie z Biochemii Urody to jest taka wersja troszeczkę bardziej ekonomiczna, ale uważam, że też, też bardzo fajna i zobaczymy, jak to się wszystko będzie mi sprawdzać. Dam Wam znać na pewno.
Cześć kochani, ja właśnie wyjeżdżam, jadę z moją córką na zakupy, jedziemy do Auchan, tam jest Home and You, tam jest HEBE, tam są jeszcze różne inne fajne sklepy, także zobaczymy coś, co tam ciekawego uda nam się znaleźć. Muszę też zrobić takie ogólne spożywcze zakupy, Mam jeszcze, pan parkuje i wydaje mu się, że mogę mu, nie, chyba mu nie przeszkadzam. Mam jeszcze jedną taką sprawę właśnie niedaleko Auchan do załatwienia, także najpierw jadę tam, a później właśnie do Auchan i miałyśmy jeszcze podjechać do Lidla, ale w sumie chyba na tym Auchan zakończymy, bo tam jest dużo też różnych fajnych produktów, więc wydaje mi się, że już, już nie będzie takiej potrzeby, żeby jechać gdzieś dalej. Także zabieram Was ze sobą. Wróciłam z tego Auchan i padłam. Już nawet nie chce mi się nic, wiecie, poprawiać ani makijażu, ani, ani nic ze sobą robić, bo nie mam po prostu siły i właśnie przekonałam się, dlaczego ja bardzo nie lubię chodzić na jakieś takie zakupy stacjonarne. Wszystko, co tylko mogę, to, to kupuję online, a teraz to z tym nie ma problemu, żeby coś tam kupić i odesłać, bo mnie to męczy, ja po prostu tego nie lubię. Pojechałam, bo miałam sprawę do załatwienia blisko Auchan, więc mówię, a tak przy okazji sobie zajrzę do Hebe, bo chciałam kilka rzeczy z kolorówki zobaczyć stacjonarnie, żeby sobie posłoczować, zobaczyć kolory, dobrać i tak dalej, ale wiecie, jak to jest. I to chyba we wszystkich drogeriach, czy to Rossmann, czy to Hebe, jest dokładnie to samo. W tych próbnikach, w testerach nie ma w ogóle próbek, są jakieś wybiórcze albo ich w ogóle nie ma. Te buteleczki z podkładami bardzo często są
Po, już pootwierane, jakieś takie pooblepiane. Już widać, że ktoś to otwierał, grzebał. Nie wiem, dlaczego producenci nie mogą zrobić takich opakowań, które chociażby tej, wiecie, tej, tego otworu, gdzie, gdzie leci podkład, zamknąć taką, taką foliką czy czymś. Przecież to by ułatwiło sprawę, czy nawet tusze do rzęs, zrobić tak, żeby nikt tego nie mógł otworzyć, żeby to się, wiecie, już nie zużywało tam leżąc w tej, w tej drogerii. Także w, z finał, finałów niczego za bardzo na miejscu tak stacjonarnie nie, nie zobaczyłam. No kupiłam w Hebe dosłownie parę rzeczy, to zaraz Wam pokażę, e, ale no ni, nic takiego. No i tyle. Teraz wstawiłam już sobie ziemniaki, bo jestem bardzo głodna, mam ochotę na taką parówkę smażoną z cebulką. Mam parówkę wegańską z rośliną z Tarczyńskiego, kupiłam w Lidlu. W sumie to pierwszy raz będę jadła te parówki, więc jeszcze nie wiem, czy, czy one są dobre, czy nie. Ale miałam właśnie ochotę na takie danie, ziemniaczki i ogórek kiszony. Więc właśnie czekam, aż mi się ugotują i zaraz, e, zaraz sobie zrobię. No i później robię sobie kąpiel i, i idę spać, bo dzisiaj planuję wcześniej się położyć, bo ostatnio miałam taką e, jakąś, nie wiem, serię, że kładłam się bardzo późno, a wstaję bardzo wcześnie, bo ja wstaję piąta trzydzieści, najpóźniej szósta. Więc wiecie, jestem niewyspana i później ten dzień jest taki, taki byle jaki, ja nie mam na nic ochoty i, i w ogóle, więc, więc dzisiaj zamierzam sobie zrobić fajną, przepraszam Was, bo tutaj Mela mnie trąca strasznie, oczywiście wskoczyła i tutaj się kręci i dlatego drga Wam ten aparat. W każdym razie zrobię sobie właśnie taką kąpiel. Może, o, może jakąś kulę sobie wezmę fajną zapachową, bo mam kilka w zapasie. No i taki, wiecie, spokojny wieczór. Już jest w sumie bardzo, no może nie bardzo, no jest po dziewiętnastej, jest dosyć późno. Ja zawsze staram się jeść najpóźniej do godziny dziewiętnastej, bo wiecie, że żołądek po dziewiętnastej już za bardzo nie trawi. Melcia, co ty wyprawiasz? Wiecie, łebkiem tutaj dotyka mojego telefonu. Po dziewiętnastej żołądek za bardzo nie trawi, więc tak naprawdę powinno się jeść do dziewiętnastej i tak zawsze staram się robić, no ale dzisiaj wyszło jak wyszło, dopiero niedawno wróciłyśmy, także no tak, jest jak jest. Ale generalnie na żadne zakupy w najbliższym czasie już się nie wybieram, bo chwilowo mam dosyć na parę tygodni co najmniej.
I pokażę Wam te rzeczy, które kupiłam tutaj w sypialni na łóżku, bo nie chce mi się szukać jakiegoś lepszego miejsca. Więc tak, tutaj mam ten
Tą piankę, ja zawsze się mylę, że to jest żel, ale to jest pianka do mycia twarzy ze Skin siedemdziesiąt dziewięć Water Biome i ona jest bardzo fajna. Ja ją Wam pokazywałam chyba w ulubieńcach roku, w jakimś denku. Ona bardzo, bardzo mi się spodobała. Spodobała się także mojej młodszej córce i tak naprawdę to ona mnie poprosiła o tą piankę, więc ją kupiłam. Ona była w takim pudełeczku. I też dla mojej córki Missha, to jest ten Perfect Cover B B Cream. Ona ma najjaśniejszy, chyba najjaśniejszy dwadzieścia jeden, chociaż później było chyba tak, że jeszcze wydali jakieś jaśniejsze, chyba trzynastki czy coś takiego. Na pewno jest jeszcze no, dwadzieścia trzy i na przykład gdybym ja kupowała dla siebie, to wolałabym ten, ten odcień dwadzieścia trzy, a jej ten, ja kupiłam jej wcześniej taki mniejszy na urodziny, żeby sobie przetestowała, bardzo jej się spodobał ten B B Cream, więc, więc, a już jej się kończy, więc kupiłyśmy. Nie pamiętam, ile on kosztował, chyba coś pięćdziesiąt dwa złote. Ta pianka też nie pamiętam. Tutaj wzięłam sobie taki bronzer z Catrice. On jest chyba w, tak, w numerze zero dziesięć. E, nic nie wiem na temat tego kosmetyku. Po prostu tak spodobał mi się na półce, a ja potrzebuję jakiś e, fajny bronzer. Może nie tyle co potrzebuję, co po prostu chciałam przetestować coś nowego, coś takiego bardziej mm, rozświetlającego policzek, więc mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Nie był akurat drogi, więc zobaczę. Kolejna rzecz to są takie rzęsy. Chciałam sobie kupić właśnie jakieś takie kępki. Słyszałam, że dobre są te Ardell chyba. Dobre są też podobno z Primarka, no ale ja do Primarka dostępu za bardzo nie mam. Ardell bym musiała zamawiać online, więc na razie stwierdziłam, że przetestuję sobie takie. One tutaj mają ym, też y, załączony klej oraz jakiś taki właśnie y, z, chyba zmywacz, no, no coś takiego, rozpuszczacz tego kleju. Poczytam jeszcze później, zobaczę. Nie wiem w ogóle, czy mi się sprawdzi, bo ja nigdy nie doczepiałam sobie takich kępek, ale pomyślałam sobie, że może tak po prostu na przykład właśnie do filmików, czy, czy tak, żeby jak będę gdzieś wychodzić i będę chciała, żeby to oko ładnie wyglądało, to, to, to sobie może zobaczę. Wiem, że klej Duo jest bardzo dobry, no ale on, nie wiem, chyba tylko jest dostępny jakoś właśnie online. No i tutaj Dermika, płyn micelarny, tym razem wersja kawiorowa. Nigdy nie miałam tej wersji, on co prawda kosztował dwadzieścia trzy złote, też był przeceniony tam z dwudziestu chyba siedmiu czy, czy nie wiem, coś takiego, ponieważ nigdy nie miałam tej wersji, a te dwie poprzednie bardzo lubię, tą ceramidową i tą różową, nie pamiętam to różowa z czym jest, ta biała jest ceramidowa, ta różowa jest jakaś tam inna, a ta jest
Z kolei kawiorowa nie miałam. Liczę na równie piękny zapach, jak ma tam, tamta z, z, z tym białym kwiatkiem. Zobaczymy. Także takie moje zakupy. Słuchaj, niby nic. Pięć rzeczy, a zapłaciłam w Hebe ponad dwieście złotych. Byłyśmy też w Pepco. W, He-, w Pepco nic nie było kompletnie. Byłyśmy w Home and You, no to tam są wyprzedaże świąteczne, też nic nie ma, żadnych nowych kolekcji. Gdzie my tam jeszcze byłyśmy? No, taką kupiłam spożywkę jakąś tam też w Auchan, ale to już Wam nie pokazywałam. Byłyśmy w Isku, też nic ciekawego nie rzuciło mi się w oczy. Do Rossmanna nawet nie wchodziłam, bo już mi się nie chciało, już po tym Hebe miałam po prostu dosyć. No i tyle, takie to zakupy.
Słuchajcie, zjadłam tą parówkę i powiem Wam, że po pierwsze przypomniało mi się, że ja już kiedyś jad-, je jadłam, ale to było naprawdę chyba ze trzy lata temu, jak, jak przestałam jeść mięso i jadłam taką gotowaną, nie taką smażoną jak dzisiaj. Już wtedy tak średnio mi smakowała i w sumie już o tym zapomniałam. I dzisiaj ta smażona wydaje mi się, że była trochę lepsza, ale i tak, tak bez szału. To znaczy, wiecie, zjadliwa, można zjeść, ale no to nie jest mój smak, więc ja jestem dalej zdania, że, że lepiej zjeść coś innego sobie zrobić, niż że jeść takie jakieś rzeczy udaje, udawające coś, coś innego, wiecie. Ja, ja, ja takich nie lubię. No i tak, przyszłam, żeby się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki daily vlog, dzień ze mną Wam się spodobał. Jak macie ochotę, to napiszcie oczywiście komentarz, aczkolwiek ja wiem, jak to jest, ja sama też nie, nie zawsze piszę komentarze, chociaż wiele oglądam filmików na YouTube i no i wiem po prostu, jak to jest, świetnie Was rozumiem. Natomiast bardzo zachęcam do dawania kciuków w górę, bo to naprawdę nic nie kosztuje, nawet ani czasu, ani wysiłku nie trzeba na to poświęcić, a dla twórcy jest to zawsze bardzo miłe, jest to taki znak, że ta włożona praca w stworzenie takiego filmu no, gdzieś tam jest wynagrodzona, może tak to ujmę. Także bardzo serdecznie proszę o kciuki w górę i zapraszam do oglądania kolejnych vlogów. Do zobaczenia. Pa!